Cześć, witaj serdecznie, z tej strony Darek z Enlinado. W tym materiale pokażę Ci, co musisz opanować z gramatyki, żeby bez problemu poradzić sobie na egzaminie z matury, na jakimś egzaminie gramatycznym, czy po prostu, żeby usprawnić nieco swój angielski, żeby jeszcze naturalniej brzmieć. To będzie tak naprawdę taka kwintesencja, taka pigułka i na tym możesz opierać się przy swojej nauce. Natomiast warto przerobić ten materiał, żeby mieć z tyłu głowy, co ja jeszcze muszę opanować, co ja jeszcze muszę przerobić. Takie dwadzieścia procent gramatyki, dzięki której poradzisz sobie w osiemdziesięciu procentach sytuacji i będziesz brzmieć poprawnie i jeśli to oczywiście opanujesz też naturalnie. Zatem jeżeli masz wśród swoich znajomych czy rodziny kogoś, kto szykuje się właśnie do matury czy jakiegoś ważnego egzaminu, gdzie będzie gramatyka, to koniecznie podrzuć mu ten materiał, będzie mógł być może łatwiej sobie usystematyzować i poukładać wiedzę. Na sam początek to be, czyli to, co warto opanować, czyli ja jestem, ty jesteś, oni są. I am, you are, she, he, it is, we are, you are, they are. Moim zdaniem jest to jedna z podstaw chyba każdego języka, którego się uczymy, żeby z łatwością powiedzieć ja jestem jakiś tam, ty jesteś jakiś tam, albo ja jestem gdzieś i tak dalej. Tak więc jeżeli jeszcze tego nie umiesz, jeżeli nie wstajesz w nocy o północy i nie jesteś w stanie powiedzieć on jest wysoki, to koniecznie to przerób. Następna rzecz, która ci się przyda, to possessive adjectives. Nie musisz zapamiętywać tych nazw, bo tego nie będziesz używać, tej nazwy prawdopodobnie przez najbliższe lata nie wymienisz. Natomiast to będzie cię interesowało. My, czyli mój, your, czyli twój. Zobacz, ja wypowiadam to w taki sposób. Your, tak jakby tam nie było r na końcu. Amerykanie pewnie to podkreśli, powie your, your, ale ty nie musisz tego w taki sposób wypowiadać. Możesz równie dobrze powiedzieć tak jak ja. Your. Na przykład this is your wallet, czyli to jest twój portfel. Następnie his, czyli jego, his car, jego samochód, albo her, czyli jej. This is her dress, czyli to jest jej sukienka. Następnie our, our, czyli nasz, brzmi tak samo jak godzina w języku angielskim, choć godzinę piszemy nieco inaczej. Tutaj jest h na początku. Czy też to słówko, które sprawia problemy osobom początkującym, często wymawiane jako their, their. Nie musimy tego ir na końcu wypowiadać, wystarczy, że wypowiesz to, uwaga, uwaga, der, der, tak jak tam. Po prostu their car to będzie ich samochód. A jeśli chcesz się nieco bardziej postarać, nieco bardziej starać się imitować wymowę, możesz powiedzieć the car. Kolejna rzecz, prepositions. Jeżeli źle do tego podejdziemy, to te rzeczy mogą nam się śnić jako koszmary po nocach, ale nie dopuść do tego. Po prostu już teraz ustal sobie w głowie i miej świadomość, że przez najbliższe miesiące i lata będziesz z tym popełniać błędy. Dlatego, że ich są setki, o ile nie tysiące, bo do nich można dodawać też różne kombinacje i one bardzo często będą nas zaskakiwać. Dlaczego? Zaraz Ci przedstawię. In, w czymś, najczęściej on, najczęściej na czymś. To, do czegoś, dla czegoś. About, o czymś. For, dla czegoś i at też w czymś lub też na czymś. No właśnie, dlaczego one sprawiają problemy? Bo w języku polskim też sprawiają problemy. Mówi się na przykład mieszkam w mieście, prawda? Miasto jako jakieś zbiorowisko ludzi, budynków. Natomiast dlaczego mówi się mieszkam na wsi, mieszkam w mieście, mieszkam na wsi? Być może jest do tego jakieś wyjaśnienie, jakaś głębsza zasada, jakaś tabelka, jakieś zależności, ale czy naprawdę chcesz nad tym spędzać czas? Po prostu podejdź do tego w taki sposób. Tak samo jak w języku polskim. Wiesz, po prostu czujesz to, że mieszkasz w mieście lub też mieszkasz na wsi i wypowiadasz to w poprawny sposób. Tak samo z czasem i z praktyką będziesz to umieć w języku angielskim. Opanuj te najbardziej podstawowe, czyli te, które tutaj zaproponowałem.
Zrób sobie z nimi kilka przykładów, żeby w miarę intuicyjnie się nimi posługiwać, bo one prawdopodobnie te i jeszcze kilka innych będą na egzaminach dla osób początkujących. Bo jeżeli wpiszesz prepositions, to znajdziesz setki, tak jak już wspomniałem, nawet tysiące różnych przykładów. I jeśli by chcieli je wszystkie opanować, to okaże się, że zabraknie nam czasu do najbliższego egzaminu. Następna rzecz, określniki. Czyli że coś jest tutaj albo coś jest tam, to też jest dość istotne. This, wypowiadamy to w taki sposób, this, nie this, bo gdy powiesz this, to prawdopodobnie twój rozmówca zrozumie cię, że chodzi o dwie rzeczy, że chodzi o liczbę mnogą. Ponieważ these to są te, na przykład these cars, te samochody, które tutaj obok mnie stoją. This, this, tak jakby tutaj było y, to this car, ten samochód. Następnie that car, that, czyli tamten, lub też jeśli są dwa samochody, czy więcej, those cars, those. Tak więc z tym warto sobie zrobić kilka przykładów, żeby poprawnie się tym porozumiewać. Kolejna rzecz to tryb rozkazujący, chyba jedna z najprostszych rzeczy w języku angielskim, bo tak naprawdę wystarczy jeden czasownik, żeby stworzyć zdanie w trybie rozkazującym. Dosłownie, bo mogę powiedzieć go, które oznacza idź. Ja mojemu rozmówcy sugeruję, żeby szedł. Nie muszę mówić you go, wystarczy, że powiem go. Mogę te zdania rozbudowywać. Go faster. Weźmy inne zdanie. Pływaj. Swim. Pisz. Write. Czytaj. Read. Wystarczy jedno słowo, jeden czasownik, żeby tworzyć tryb rozkazujący. Zatem taka podstawowa informacja na temat trybu rozkazującego to, że tam nie musi być podmiotu. Nie używamy żadnej osoby na początku ani na końcu zdania. Kolejna rzecz, którą warto opanować, to liczba mnoga. Taka podstawowa z podstawowych zasad to S na końcu rzeczownika. Oczywiście będzie tutaj kilka wyjątków, bo czasem to S będzie w formie E S, ale miej to z tyłu głowy, że to S na końcu rzeczownika bardzo często, najczęściej determinuje to, że jest to liczba mnoga. Czyli car, samochód, cars, samochody, house, houses, building, buildings i tak dalej. Kolejna rzecz to stopniowanie w języku angielskim. To może sprawiać na początku problemy, ponieważ są jakby dwie drogi stopniowania. Tak jak w języku polskim mówimy dobry, lepszy, gdzie mamy już całkiem inne słowo i najlepszy. Dobry i lepszy to dwa inne słowa. Natomiast wysoki, wyższy i najwyższy, widzisz, wysoki i wyższy, te słowa są do siebie podobne. W języku angielskim będzie to działało w podobny sposób. Mamy jakby dwie możliwości. Przykład nice, miły, nicer i the nicest, czyli jakby ten drugi stopień jest z końcówką E R, a ostatni jest z the na początku i z końcówką S T. Natomiast łatwiejsza droga dla osób totalnie początkujących jest taka, że możemy dodać po prostu more do przymiotnika i the most. Nawet jeśli to słowo ma w języku angielskim swój stopień wyższy, w sposób regularny, odmieniany w sposób regularny, to nie znając tego i tak możemy zaryzykować tę metodę, bo możemy powiedzieć more nice, co być może nie jest super naturalne, ale przekazujemy informację you are more nice than him, jesteś milszy od niego, jesteś bardziej miły jakby, but she is the most nice, co nie brzmi super naturalnie, ale informacja została przekazana. Dlatego to warto sobie opanować, more coś tam i the most. Następna rzecz to tak zwane articles, czyli te wszystkie a, an, the przed niektórymi słowami. Dlaczego one w takiej formie występują i czy trzeba koniecznie ich używać? Otóż tak, jeśli chcesz brzmieć naturalniej, to warto ich używać.
I wbrew pozorom, po zrobieniu sobie kilku ćwiczeń okaże się, że to nie jest wcale takie trudne. Ponieważ te dwa, a i an, oznaczają jakby jakiś, coś jakiegoś, coś bliżej nieokreślonego. Na przykład give me an apple, daj mi jabłko. Można sobie w głowie to przetłumaczyć jako daj mi jakieś jabłko. Nie chcę konkretnego jabłka, tego na przykład dużego, tylko daj mi jakieś jabłko. Natomiast the można sobie w głowie tłumaczyć jako ten, to, coś konkretnego. Czyli to będzie taka rzecz, o której ja mówiąc w danym momencie mam pewność, że mój rozmówca wie, że mówimy o tej konkretnej rzeczy. Zobaczysz, zrobisz sobie z tym kilka przykładów, to wszystko ci się poukłada. Oczywiście zachęcam cię też do sprawdzenia moich mediów społecznościowych, bo wiele z tych materiałów jest rozwinięta tam. Są do tego też podane przykłady i ćwiczenia. Wystarczy, że spojrzysz historię materiałów wideo. Nawet tutaj, w tym miejscu, w którym mnie teraz oglądasz, po prostu zobacz mój profil Enlinado i tam znajdziesz większość tych materiałów, o których tutaj wspominam. Następna rzecz to zadawanie pytań w języku angielskim. Zazwyczaj w większości przypadków stosuje się do tego inwersję, czyli odwrócenie. Odwrócenie szyku zdania. Przykład, she is nice, ona jest miła i teraz mówię is she nice, czy ona jest miła. Nie ma tego typowego czy, chociaż może ono występować w nieco podobnej formie, jakby to wyimaginowane czy w naszej głowie, w zdaniach w czasie present simple. Jeszcze nie wiesz, jak działają czasy? Za chwilę do tego wrócimy. Zatem you like me, ty mnie lubisz, a pytanie będzie wyglądało w taki sposób. Do you like me? Czy mnie lubisz? Ponieważ to do, ono będzie charakterystyczne na początku w zdaniach w present simple, czyli w czasie teraźniejszym, prostym, takim ogólnym. I na temat zadawania pytań oczywiście też znajdziesz materiał na moich mediach społecznościowych, dlatego koniecznie zobacz historię tego profilu, bo tam na pewno to znajdziesz. Może w opisie postaram się dorzucić te najważniejsze materiały stąd. Kolejna rzecz to apostrof, czyli taki przecinek do góry nogami. Najczęstszą jego funkcją jest tworzenie skrótów, czyli you are, można powiedzieć your, to brzmi tak samo jak twój, jak your, czy też Brytyjczyk powie bardziej your, your, czyli you are a nice guy, jesteś miłym facetem, miłym gościem, you are a nice guy, jesteś miłym gościem, you are a nice girl, you are a nice person, you're a nice person. Można to powiedzieć dwa, na dwa sposoby i też zapisać na dwa sposoby. I Brytyjczycy i Amerykanie bardzo chętnie używają tego apostrofu do tworzenia skrótów, ale też jego kolejna funkcja to tworzenie tak zwanej przynależności, że coś należy do czegoś. Czyli jeżeli dodamy to przy rzeczowniku, który jest właścicielem czegoś, na przykład w tym przypadku friend jest właścicielem house, to do właściciela dodajemy ten przecinek do góry nogami i literkę S na koniec. Czyli my friend's house, na przykład my mom's phone, czyli telefon mojej mamy. Widzisz? Ponieważ mom w tym zdaniu jest właścicielem. My mom's phone, my mom's house and so on. Do tego wszystkiego warto też opanować podstawowe czasy. Jak myślisz? dwanaście, osiem, może pięć? Nie. Na początek wystarczy dokładnie tyle. Cztery podstawowe czasy, żeby się super porozumiewać w większości sytuacji w języku angielskim. I o tych czterech czasach zrobiłem też materiał, dlatego koniecznie sprawdź w opisie. Jeżeli chcesz podejść do tego na poważnie, chcesz to wszystko opanować, to zachęcam Cię do zostania ze mną nieco dłużej, bo nawet tych materiałów, których jeszcze teraz nie ma, na temat poszczególnych zagadnień z gramatyki, tych i jeszcze kilku innych, będą cały czas dodawane, dlatego śledź mnie koniecznie na mediach społecznościowych już teraz, kliknij ten przycisk, żeby zostać ze mną nieco dłużej, a jeżeli chcesz, to mam też dla Ciebie taką niespodziankę. Tego wszystkiego w miarę dobrze można się nauczyć w około dwadzieścia jeden dni, to na dobrą sprawę trzy tygodnie. trzy tygodnie z wykonaniem odpowiednich ćwiczeń, Z przerobieniem tego i umiesz to i znacznie więcej z podstawowych zagadnień gramatycznych. Jeżeli chcesz, odbierz taką darmową prezentację na temat tego, jak w ciągu dwudziestu jeden dni nauczyć się właśnie tych wszystkich zagadnień, plus jeszcze kilku innych. Wystarczy teraz wpisać w komentarzu słowo chcę i ja w prywatnej wiadomości wyślę Ci szczegóły, jak to po prostu za darmo odebrać. Podkreślam, że ta prezentacja będzie darmowa, dlatego jeżeli chcesz podejść do tego na poważnie, chcesz w końcu opanować tę gramatykę, chcesz umieć się tym posługiwać, to wystarczy w komentarzu proste słowo chcę. Czasem dopisujecie chcę i od razu dziękuję, zatem nie ma za co. Ja bardzo lubię opowiadać o języku angielskim, jest to moją pasją, dlatego bardzo się cieszę, że też Wy czerpiecie z tego korzyści. Tak więc w tym materiale to tyle. Pamiętaj o tym, daj mi znać w komentarzu, co jeszcze warto by było opanować Twoim zdaniem, nad czym jeszcze warto by się było skoncentrować, czy może z czym masz największy problem w nauce. Postaram się jakoś temu zaradzić. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia już niebawem w kolejnych materiałach. Cześć!